Pamiętacie, gdy na mapie nie było nic poza Ninjago?
To się dzieje. Nie rozumiem jak, ale to się dzieje.
Halo, jest tutaj ktoś?
Jestem Cassie.
A ja jestem Harumi. Założymy działalność, która zajmie się szukaniem zaginionych osób po fuzji.
Zawsze marzyłam, by przeżyć z tobą przygodę.
Co jak co, ale Rapton i ta cała Beatrix mają dobry gust do koloru włosów.
Serio?
No co, platyna zawsze w modzie.
Dalej, Cinder!
Muszę cię zgładzić za bycie złą osobą.
Nigdy ci na to nie pozwolę.